Zamknę.
Hej widzowie! Z tej strony Massive Olaf siedem dziewięć. Dzisiaj z moim kolegą Wojtkiem i Dawidem zagramy w A Dusty Trip.
Ale czekajcie na mnie!
Był jakiś tam update i dodano demo derby. Wojtek w to grał, więc niech nam opowie, o co w tym chodzi. No ale wyjdź z tego!
No ogólnie.
No.
No ale chodźcie do tego. No tam jesteś przedzielony na drużyny.
A są inni ludzie też, gracze czy coś?
Em, tak, będą inni ludzie.
I co, o co w tym chodzi?
Niestety. E, tutaj m- e, trzeba się po prostu zabijać. No po prostu jesteś przedzielony, jesteście przedzieloni, przedzieleni do drużyny, co nie?
Aha! Jestem.
I o, jeszcze
No dawaj! Wchodzimy czy co?
jesteś przedzielony na drużyny
Wszedłem.
i, i trzeba zabijać ludzi, żeby na przykład żebyś ty wygrał albo ja, bo to randomowo jest.
I
No,
innych graczy trzeba
Ale,
wy nie słyszycie.
zabijać.
ale max trzy osoby. Max trzy osoby. Jak jesteś, jak jesteśmy w drużynie, to nie możemy się zabijać automatycznie, więc no.
A mamy nieskończoność amunicji?
Nagrywajcie się bawimy. No wy nie słyszycie!
I don't know.
A jest samochód czy nie?
Wy nie słyszycie w ogóle.
Dobra. Dobra, zaczynamy. Musimy być razem. Błagam, błagam, proszę, ja chcę być z Wojtkiem.
A jest ten Dawid.
Nagrywajcie będę.
On nawet chyba nie wszedł. Jesteśmy chyba razem.
Brr.
Nie gada. A czemu ja się nie mogę ruszyć?
Nie, nie jesteśmy. Ty jesteś,
Fuck off.
ty jesteś w drużynie nie różowych, czyli gejów.
W łeb też. Dawaj, o.
Let's do it! Jedź! Je! <laughs> Ale z nim!
Dobra, dobrze, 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 dobrze.
A jak my mamy się zabijać?
Mietek, dobrze.
Pistoletami?
Tak.
No ja jakoś pistoletów nie mam.
Znaczy raczej karabinami.
A gdzie karabin?
Ale musisz znaleźć. No kurde, idź beze mnie.
Aha, to mów.
No co za gamonie.
Siema Mariusz! Widzę cię!
Mariolek! Mariusz! Mariusz!
Jestem za
No jak
Mariusz!
tobą.
Mariusz!
Ja nie mam broni.
Mariusz! Mariusz, skaczemy!
Tak.
Mar Mariusz, skaczemy?
Mamo!
Mariusz!
Nie mamy psychy.
Skacz!
Co ja zrobiłem?
Coś się zepsuł. Ej, dawaj, jedziemy ty... Aha, co? Aha, aha. No to zajebiście.
Zepchnęli cię. Moi cię zepchnęli.
Ja No chodź!
Dobra, wskakuj tam, wskakuj tam. Wskakuj tam, nie masz psychy. Nie.
Nie mogę teraz.
Wskakuj.
Jeżdżę na aucie mojego.
Ska Zaraz z tego mojego odcinka z Dusty Trip to będzie na, na przez teardown. To będzie teardown zaraz, nie?
Też próbuję wygrać.
No weź! Zgin.
No daj mi spróbować. To tu jest coś typu strefa.
Ja jeszcze nigdy nie wygrałem. Ale ja jeszcze nigdy nie wygrałem. Idź umrzeć. Please.
Paku. Mordują mnie.
Żebyś wiedział, co ja robię.
Ej, widzowie, ja, ja idę jechać do Sosnowca. Ner. Ja, ja jedę do Sosnowca.
Ale czekasz na mnie. Czekaj na mnie. Wiesz, jak ja przetrwałem? Bo ja po prostu skaczę i oni mnie nie mogą trafić.
Prędzej czy później ta arena się zmniejszy, zmniejszy, no i no.
Wiem, zmniejsza się ona.
No, jeżeli w tych pięciu minutach nie umrzesz,
Siedem graczy zostało.
to, to no to jadę sam. Masz pięć minut.
Nie mogę. Wygrałem! Dobra, widzowie, widzimy się za...
Ja bym...
Dobra, widzowie, jesteśmy... Ale czekaj na tego!
Nie chce mi się milion tysięcy czekać. Godzin.
Ja walę. Bo upośledzony taki jesteś, nie? Bo... Ktoś cię prosi o coś, to ty...
No nie chce mi się czekać milion tysięcy godzin na niego.
Mam baga. Dobra, widzowie, widzimy się znowu. Dobra, widzowie, jesteśmy. Ja tworzę, ja tworzę, chłopaki.
No ale zawsze ty, he?
A nagrywasz teraz? He? I przez ciebie ja nie mam mojego family contentu. Dobra. Ja robię auto, wylutuję to.
Mi się nie chce lutować.
Dobra. Powiedziałam, że masz lutować, to lutujesz. Chłopaki, lutować macie.
Ja bym zrobił odcinek z Lethal Company.
Co? Co, Dawid?
On się zawalił.
Ja bym zrobił odcinek.
Bro jest nawalony.
No kurde, bo ja chcę tego banana wziąć.
Po co ci banan?
No do jedzenia chyba, nie?
Wow. Pa, pa, pam, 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 pam.
Lutować lutem, ale no... Ale latarki się nie... Od kiedy się latarkę da zataczować? Od kiedy?
Nie.
Od kiedy?
Od zawsze.
Nie, nie można. Nie, ki-, nie można było.
Da się.
Ale nie można było.
Można było. Chłopie, ja mogłem.
Bo
No to ty jakiś jesteś magiczny, nie?
zawsze
Tak ja kocham moje auto.
A co z paliwem?
O, okej, to ja go zjem.
No, wynalejecie.
Ja, ja jedę z przodu.
O, brawo.
No tak, dlatego trzymam.
Co mogę zrobić lody?
nie, nie, ten, nie tak.
Bye.
Wojtek,
Wlewam ile, ile fabryka dała.
Ej, ale wynoś się. Ej, bo on tutaj ten.
Do tyłu! Do tyłu. Do tyłu. Zapraszam do tyłu.
Dzieci siadają na tyle.
Wow.
No, otworzył ci nawet drzwi do tyłu.
otwieraj!
Proszę, otworzyliśmy ci drzwi z tyłu.
Wysiadać.
Wysiadasz.
Dawid, wysiadaj.
Dawid, bo pójdziemy zaraz na Lethal Company bez ciebie. Dobra, chodź na Lethal...
Raz, dwa.
Chodź na Lethal Company bez niego.
Dobra.
Kurwa, gdzie jest masło?
Dobra.
Masz minutę, żeby wyjść, albo idziemy sami na Lethal Company.
No w końcu.
Widzisz? Działa. Działa,
Ale ty chyba...
Gdzie jest masło?
działa. Nie wiem.
Działa, działa.
Dobra, wywalaj, ja
Z tyłu, no.
Ten...
On wchodzi czy nie? Wsiadasz czy co?
Nie wiem.
Kurwa.
Aha, ten wyszedł.
Bro wyszedł!
Dalej. Kurwa, wynoś. Chuj. Kurwa. Chuj.
Czekaj, bo muszę sobie podgłośnić grę, bo ja mam na zero. Dobra.
Miner. I'm in
Le
Pam, pam, param,
love with the
ledwo
pam, pam, pam.
miner.
pojechaliśmy, a już mamy jakiś dom.
I'm in love with the miner.
Gdzie te niby domy widzisz? A no jo, faktycznie.
No przed nami, nie?
To czemu ty masz taki render distance? A jakiś krzywy on.
Ej, nie ma, nie ma ich.
Robimy włam.
I need a muffin.
Nie rób.
Nie, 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 nie. Nie klikaj.
Dobra, ja muszę, ja muszę.
Nie klikaj tego guziku lepiej. Jak będzie. Lepiej nie.
Ja sobie dodaję ammo.
Jak ty dodajesz? Pod którym?
Po prostu przy, przytrzymuję.
Oh man. Again.
Po prostu, czekaj, daj to.
Ale myszą czy nie? Co?
No, po prostu dotykam pistoletem to.
A. A ty mi rolling. The hunting. Oh shit.
Och.
Wodę mam. A city rolling. The hating.
Wake up.
I giń. Uważaj, uważaj. Dobra. Umarł. Dobra. Ale... Um, jest to taki fajny czerwony guzik. Where? Jest? Nie wiem do końca, jak działa C cztery, ale wolę nie wiedzieć.
Znalazłem dark, dark chocolate. W sumie...
Dark,
Patrz.
dark chocolate.
To nie jest dark chocolate.
No.
Mam guzik.
Jest! No. Nie masz psychy go kliknąć.
Za chwilę musimy najpierw ten odjechać autem.
Kurde. Dobra, dup.
Krótko mówiąc, wykręciło nam ten oponę. Jedną, jedną.
Ej. Ej, pana, pana mnie.
Trochę odjechać.
Bo ja, ja wysiadam, co nie? Jestem na dachu normalnie. Cześć.
Ty, bo ja nie mogę ten wjechać na ten.
Kurde. Dobra, jadę z tobą. E, no to widzowie tak, widzimy się, jak już be- będzie kolejny dom.
No ej!
Więc
Czy ty wziąłeś to? Tego pilota?
On nie... Sprinter! Bije? Nie bije.
Czy ty pilota wziąłeś?
Wziąłem.
No to gdzie teraz jest?
Wziąłem, ale jak już upuściłem, to on nagle se magicznie zniknął. Więc no.
No to wy widzicie, kto jest niszczycielem wszystkiego?
Patrz, e, byłem tutaj, co nie? Byliśmy tutaj w aucie, co nie? Kliknąłem, bo chciałem zamknąć drzwi, co nie?
Zniszcz.
No i C cztery włączyłem, no i wybuchło. Em, C cztery, upuściłem ten guzik i kabum, zniknęło. A
Widzowie, piszcie w komentarzach, co chcecie, żebym nagrał. Na Robloxie lub coś takiego.
kolejny dom.
Jak ty tak dużo widzisz?
Kolejny dom. No mam render distance ustawiony na...
Widzowie, zaraz się...
Szczerze to nie wiem.
Dobra, jedziemy.
O! Kurde, no stopuj. Bo tutaj są...
Ale może byś broń wyciągnął.
Czekaj, bo zbugowałem ich i mnie nie atakują. Strzelaj w nich!
Nie mam właśnie ammo.
No to nie wiem.
Ale mam maczetę, która nic im nie zadaje.
Kurde. No zadaję właśnie trochę.
No właśnie, w ogóle nie zadano.
Kurde, bo mi się spry... stamina kończy.
Ty bierzesz, ale co, oni cię znowu atakują, czy nie?
No bo cały czas we mnie, no kur... Zaraz to zginę. Co tu jest? Dobra, I'm dead. No mam defa, bo się na mnie uwzięli debile. Nie wiem.
sto procent family friendly content.
Mówiłem.
A masz free revive'a?
Właśnie nie, nie.
Czyli mam kończyć, ja, bo... Tylko...
Także...
Gdyby można było komuś dać tego, jednego free revive'a.
Nie grał też. No to robiłem.
Czyli idziemy na inną grę. Dobra, widzowie, zaraz... Dobra, widzowie, będziemy grali w ten... W Okradnij symulator sklepu po polsku. Za chwilę będę, bo coś chcę zrobić.
Je, ja... Chodź.
Dobra, widzowie, jestem już, czekaj chwilę.
Cipi, cipi, ciapa, ciapa, dubi. Cipi, cipi, ciapa, ciapa, dubi, dubi, daba, daba. Ej, nie masz otwor- nie masz psychy otworzyć. Wiesz co odblokowałem? Dun, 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 dun.
Jak?
E, odblokowałem to. Kupiłem.
Za ile?
Za tysiąc pięćset. No idź stąd, babo. No. Nie, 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 no kurde.
No i wszedłem w kupę.
<laughs> Jak ja im mam uciec? Ron! Ron! O, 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 o. Zrobiłem rana. Ile? sto sześćdziesiąt. trzydzieści pięć. Czy ci mnie zauważył?
Mhm. No.
Really? Nie, nie, nie. Kiwka, kiwka, kiwka.
Czekaj, sklep.
Nie no. Nie, bo wiesz, że tutaj nie da się r- zrobić kiwki, bo oni po tych głupich meblach, czy co to to jest, wchodzą. Po tych półkach. A my nie możemy. Pra- Prawda, że to jest bez sensu?
Aha.
Shit. No. Eee, no musieli. Tu się więcej zarabia. Wiesz? Bigos. Bigos! <laughs> Bigos! Bigos!
Możesz odwracać jego uwagę.
Bigos! Trzy, trzy, trzy. Eee, powiedz mi, jak ja to mam tam zrobić?
Dobra.
Bigos! Ja biorę bigos!
Niby zbierzesz.
Bigos! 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 Skąd się za... O. Ała! No banany! W ogóle tu jest w drugim sklepie syf, jak nie wiem. Kurde, oni nie mogą być tutaj, bo oni mnie wtedy zauważą. Albo ja im muszę zrobić kiwkę,
A ty masz inny ten.
albo nie wiem.
Ty masz inny sklep.
Ta, ja mam drugi. Znaczy, no mam ten sam, ale w sensie mam ten, te towary. Kurde, no idź stąd, babo. Wiesz, że tutaj u mnie jest dwóch ochroniarzy. No idźcie stąd! No nie, nie pójdą, nie? Na, mi na złość. Bigos! Ja chciałem tylko bigos. Ja nie chciał.
Ja też nie chciał.
<laughs> Ała! <laughs> Jakie kombo. O! Bigos! Ile to kosztuje? Ile to kosztuje? Ile to, ile ta pizza kosztuje? sto trzydzieści. Czyli tak średnio. Opłaca się. A tomato?
I dead. Kurde.
Tomato? Ja miałem tumi tumi tomato. Ja miałem tumi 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 tomato. Aha, to nawet nie pokazywało ile. Zbr. Ała. Łaj. Gdzie, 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 gdzie? Dobra, nie mogę, nie mogę. Bo ten dziadek tutaj jest. Pójdź, no. No pójdzie mi na złość tam, nie?
Czekajcie chwilę, widzowie.
Ja wiedziałem, że on
Widzowie, ja już kończę. Pa.